W Carrefourze w te święta spełniamy marzenia. Będziemy się bawić. Będziemy się przytulać. Będziemy poznawać superbohaterów i przeżywać kosmiczne przygody. Oraz ryczeć!
A to nasz niesamowity katalog i tysiące zabawek w ofercie. I fantastyczny rabat. Interaktywne zabawki do dwudziestu pięciu procent taniej. Carrefour. Święta spełnionych marzeń.
Pomagam ludziom robić porządki, a mnie pomaga w tym Vinted. Na Vinted sprzedasz nie tylko ubrania. Zarób na tym, czego już nie używasz. I pozbądź się nadmiaru rzeczy. To proste. Już niepotrzebne, więc sprzedaj.
To najtańsza sobota w Biedronce. To okazje najlepsze pod słońce.
Tylko w tę sobotę banany na wagę jedynie trzy dwadzieścia dziewięć za kilogram oraz świeży filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo. Kraina Mięs Megapaka tylko siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego mleko U H T trzy i dwa procent Mleczna Dolina jeden litr jedynie złoty siedemdziesiąt pięć za każdą z sześciu sztuk przy zakupie sześciu. Najtańsza sobota to dobry powód, by iść do Biedronki.
Ochrypło mi się.
Czas szybko ukoić gardło. Jedynie Fiorda łączy trzy takie naturalne składniki. Porost islandzki, dziką różę i malwę czarną. Porost islandzki jak balsam powleka i koi podrażnione gardło.
Wypróbuj nową wersję. Fiorda Propolis, wzbogacona o miód i propolis.
Nikt nie ekscytuje się papierem toaletowym. No nie, ale dzień bez papieru Velvet? Dorośli cenią go za super długość, a dzieci za miękkość i że rolka wystarczy na dwie mumie średniej wielkości. Velvet, bohater twojej codzienności.
Odkryj, co masz w sobie. Masz w sobie o wiele więcej, niż się spodziewasz. Z kartą MyKik zgarnij pięćdziesiąt procent rabatu na najtańszy artykuł przy zakupie minimum czterech artykułów. Kik! Więcej niż się spodziewasz.
Idealny świat niestety nie istnieje. A Vileda ProClean? Tak, to jedyny zmywak z enzymami, dzięki którym pozostaje higieniczny na dłużej. ProClean od Viledy.
Tekane. Naprawdę owocowa.
Wspólne świąteczne gotowanie? To się opłaca. Już od poniedziałku w Lidlu i na Lidl kropka p l z kuponem Lidl Plus. Garnki żeliwne czterdzieści procent taniej. Już od osiemdziesięciu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu. Robot planetarny pięćdziesiąt złotych taniej. Okazja sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. A zgrzewarka próżniowa aż czterdzieści sześć procent taniej. Tylko siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Lidl. To się opłaca.
Ale okazja.
Gotowa na atak lipnym sklepem internetowym?
Kupuj szybko!
Chwila. Brawo, uniknęłaś ataku.
Pomyślałam, taka niska cena, to chociaż sprawdzę, czy ten sklep naprawdę istnieje.
To nie magia, to lek Magne B sześć Forte. Redukcja stresu potwierdzona naukowo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Oglądaj N B A na żywo w Eurosporcie trzy.
Chaos rządzi w twoim domu? Nie ma w nim dla ciebie miejsca.
Czułam, że jeszcze trochę rzeczy i naprawdę zaczną lecieć przez balkon.
Dorota Szelągowska i Agnieszka Witkowska zrobią z tym porządek.
Będzie ciasno, emocjonalnie.
Ogarniemy kratę i pokażemy, jak małym kosztem tchnąć nowe życie w mieszkaniu.
Pogromcy chaosu. W czwartek o dwudziestej drugiej w H G T V. Superarchitekt powraca.
Cześć Krzysiek. Tomek jestem tak do roboty.
Inspirować!
Świetnie, to dobrze.
Przedziałek można zrobić, tak.
Będzie pięknie.
Wszyscy będą zadowoleni.
Robimy wielką niespodziankę. Zwykły, prosty klik.
Ale cudnie. To mi się najbardziej podoba.
Zobaczcie efekt.
Wow, ale magia.
Będzie pięknie. Od soboty piętnastego listopada o dwudziestej czterdzieści pięć w H G T V.
Jak zmiana, to tylko z Małgorzatą Rozenek-Majdan.
Ich droga nie była łatwa.
W sklepie pracuję mięsnym. No jest coś, co blokuje mnie przed tym, żeby móc wyjść, pokazać się bez wstydu.
Magda będzie wyglądała dwadzieścia trzydzieści lat młodziej.
Jedyne, co ci się nie zmieni, to oczy.
Sztab specjalistów zadba o spektakularne efekty.
Będzie wow.
Jestem bardzo dobra. To jest przygoda mojego życia.
Ja się mogę napatrzeć.
Nowy program. Bez kompleksów. Dziś o osiemnastej w siódemce.
Mokry kaszel? Weź Flegamax. Usuwa wydzielinę w oskrzelach i zatokach.
W zatokach też?
Tak, Flegamax.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pomagam ludziom robić porządki. A mnie pomaga w tym Vinted. Na Vinted sprzedasz nie tylko ubrania. Zarób na tym, czego już nie używasz. I pozbądź się nadmiaru rzeczy. To proste. Już niepotrzebne? Więc sprzedaj.
Zaufaj matce naturze. Na różne problemy skórne wypróbuj Linomag. Jedyny lek z olejem lnianym i kwasami omega, które regenerują i chronią skórę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tani weekend w Biedronce zbliża się, a promocji co niemiara już czekacie.
W ten piątek i sobotę winogrona jasne bezpestkowe na wagę sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram oraz tylko z aplikacją Biedronka. Schab wieprzowy bez kości pakowany próżniowo Kraina Mięs dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego ser żółty w plastrach rycerski Światowit dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. A kapsułki do prania Persil Power Caps dwadzieścia cztery pięćdziesiąt za każde z dwóch opakowań przy zakupie dwóch. Biedronka.
Uwielbiam święta.
Mamo, a co macie pod choinkę? A ty? Co byś chciała?
Chwili dla siebie to najlepszy prezent. Hmm, wiem, tacie olejek do brody, a Basi może masażer do twarzy. Podaruję im czas dla siebie, ale swoich piętnastu minut nie oddam. Spokojnych świąt. Rossmann. Na przyjemne chwile z programem zaprasza sponsor, producent śliwki Nałęczowskiej.
Sponsorem programu jest promotor leku Ketoangin na ból gardła.